Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Budnik. Witam Państwa bardzo serdecznie na spotkaniu w ramach Wiosennej Akademii Muzyki. W tym odcinku chciałabym się zająć um, sposobami ćwiczenia niektórych miejsc z pierwszej części koncertu Carla Stamitza, który właściwie pojawia się um, na każdym etapie naszej edukacji altówkowej. Już na samym początku tak naprawdę spotykamy się z problemem e, grania akordów, także łapania dwudźwięków z powietrza. A więc pierwszym takim ćwiczeniem będzie oczywiście ustawienie sobie tej tercji. Gdy już wiemy, w jaki sposób powinny być rozstawione palce, ćwiczymy ten dwudźwięk z powietrza. Gdy już czujemy się w miarę pewnie i wiemy, gdzie dokładnie to powinno być na, umiejscowione na, na, na szyjce, wtedy przechodzimy do problemu dotyczącego właśnie łamania akordów. Tutaj um, utwór zaczyna się w dynamice piano, czyli e, potrzebujemy bardzo, bardzo lekkiego wykonania akordu i pomocne w tym będzie bardzo szybkie złamanie akordu w środku, wykonywanie go możliwie jak najbliżej żabki, a także zagranie bardzo lekkie tej tercji dolnej i dopiero puszczenie niejako ciężaru prawej ręki na drugą część akordu. Dopiero tak naprawdę w trzecim akordzie, który jest forte, możemy sobie pozwolić na takie już szersze złamanie. Myślę, że właśnie takie bardzo szybkie, szybkie łamania w tych dwóch pierwszych um, akordów pomogą nam właśnie w uzyskaniu tej gradacji dynamicznej, czyli od piano poprzez mezzo forte aż do forte. Kolejnym miejscem, które jest dość problematyczne, to jest miejsce szesnastkowe w kolejnej linijce. I tutaj tak naprawdę spotykamy się z problemem dotyczącym wybrzmienia instrumentu. Oczywiście te szesnastki później są następnie po pauzach kontynuowane. Bardzo ważne jest w grze na altówce, żeby niejako mieć świadomość tego, że na każdej strunie musimy przy takich bardzo szybkich nutach grać Inną długością smyczka. Tak więc struna C będzie wymagała od nas przy, przy szybkich oczywiście przebiegach nieco węższego użycia smyczka, natomiast struna A będzie potrzebowała nieco więcej takiego właśnie rozszerzenia smyczka oraz powietrza. Na C strunie jak po prostu nie będziemy w stanie tak naprawdę uzyskać tego brzmienia, nie będziemy w stanie wejść w dźwięk, nie będziemy w stanie uzyskać odpowiedniego wybrzmienia. Oczywiście jest to ściśle powiązane z ogólnymi możliwościami instrumentu. Na każdym instrumencie będzie to nieco inna długość, więc warto sobie przepróbować, jaką długością smyczka szybkie przebiegi figuracyjne będą brzmiały dobrze na moim instrumencie. D strun, G struna. Jak widać, na A strunie należy używać nieco dłuższego smyczka w celu uzyskania miękkości brzmienia. Użycie krótkiego smyczka spowoduje takie, takie trzaski w instrumencie. Nie będzie to ładnie brzmiało. Takie miejsca szesnastkowe ja zawsze polecam ćwiczyć bardzo wolno, z niezwykłą uwagą i od razu przy okazji ćwiczy się wtedy zarówno lewą, jak i prawą rękę. To, co jest istotne, podczas wolnego ćwiczenia należy bardzo mocno uderzać palcami. Pomoże nam to po pierwsze w uzyskaniu pewnej intonacji, ale również takiej pewnego rodzaju precyzji i również równości, um, jeśli chodzi o stawianie palców. To, to, to jest niezwykle e, pomocne. Takim problematycznym fragmentem są oktawy, które się pojawiają e, zaraz po tym szeregu szesnastek. Ono jest bardzo trudne nie tylko pod względem intonacyjnym, ale również altowiści po prostu się boją przeważnie tego miejsca. Zalecam ćwiczenie na początku w bardzo wolnym tempie. Oczywiście gra się to miejsce w dwojaki sposób, albo z łukami po dwie nuty, często również się spotyka granie osobne. Obydwa, obydwa sposoby są jak najbardziej prawidłowe, natomiast w celu idealnego wyczyszczenia tych oktaw, aby stały, stały się miejscem bardziej komfortowym, należy ćwiczyć je nie rozdzielając, czyli grać całymi oktawami. Warto również poćwiczyć dwudźwięk do dwudźwięku.
To nam pomoże tak naprawdę na poznanie miejsca, gdzie ta oktawa powinna się znajdować. Następnym takim dość problematycznym miejscem jest samo zakończenie ekspozycji, takt sto trzydziesty czwarty, pasaż. Bardzo ważne jest tutaj um, wyćwiczenie tych zmian pozycji i tak naprawdę takim punktem zaczepienia pewnego rodzaju jest czwarta pozycja, bowiem w momencie gry w czwartej pozycji bardzo często wielu metodyków gry na instrumencie, na instrumentach smyczkowych zaleca właśnie dotknięcie do pudła rezonansowego. Więc ten skok będzie w związku z tym dużo łatwiejszy. Więc właściwie tak naprawdę w tym miejscu, mając to na uwadze, zostaje nam wyćwiczenie tylko tego ostatniego skoku z czwartej pozycji. Kolejnym miejscem, które bardzo często sprawia problem uczniom i studentom, są takie bariolaże w takcie sto osiemdziesiątym trzecim. Tak więc wykonanie ich jest tak naprawdę niezwykle proste, jeśli się pomyśli o tym, żeby wykonać to bardzo szybkim pchnięciem ręki. Należy pamiętać o miejscu wykonania tego fragmentu. Powinno to być mniej więcej powyżej środka. Wówczas będziemy w stanie w bardzo szybki sposób przemieścić się przez te cztery struny. Oraz danie akcentu na sam początek łuku. I przechodzimy tak naprawdę do takiego miejsca deserowego w pewnym sensie w koncercie Stamitza, a mianowicie słynna trzecia strona, tak my to roboczo nazywamy wśród uczniów i studentów, która rozpoczyna się ciągiem dwudźwięków, które wymagają niezwykle dużej rozciągliwości lewej dłoni. Ja już mam jakiś taki swój, można powiedzieć, patent palcowy na to miejsce właśnie. Oczywiście trzeba tutaj zdecydowanie palce dobrać w sposób bardzo indywidualny. Mi się wygodnie gra po prostu stopniowo przemieszczając się do wyższych pozycji. Może zaprezentuję, ale to, co na pewno pomaga w dobrym wykonaniu tego miejsca, to jest elastyczność kciuka.
Ja zawsze doradzam uczniom, żeby podczas wykonywania tego miejsca umiejscowić kciuk nieco, nieco bardziej na środku niż to zwykle, niż to zwykle bywa z kciukiem, więc przesunięcie go nie znaczy, co powoduje tak naprawdę wrażenie dla ręki, że mniej się rozciąga i tak naprawdę ustawienie kciuka wyżej pomaga w tym, że nie odczuwamy tak bardzo tej, um, tego rozciągnięcia ręki. To naprawdę bardzo pomaga i jeszcze do tego podczas przemieszczania się między pozycjami staram się kontrolować to tą częścią kciuka, czyli wewnętrzną częścią kciuka. Wtedy tak naprawdę mam pełną kontrolę nad tym, gdzie moja ręka ląduje, że tak to powiem, że tak to określę, w momencie zmiany pozycji. Ostatnim fragmentem, który chciałabym jeszcze omówić, jest miejsce kantylenowe z dwudźwiękami. Oczywiście mamy takie miejsca troszeczkę wcześniej właśnie w ekspozycji między innymi. Tutaj bardzo ważne jest niejako uwypuklenie samej linii melodycznej. Ja bardzo często, ja bardzo często doradzam zagranie najpierw samej linii melodycznej, żeby złapać jej niejako kształt i dopiero później dodanie tej nuty burdonowej. I bardzo ważne jest, żeby kłaść jednak nacisk na uwypuklenie tej linii melodycznej również poprzez, poprzez nieco lżejsze granie nuty burdonowej. Ponieważ jeśli wyrównamy tę melodię w brzmieniu, niestety będzie za dużo tej nuty dolnej. Jak słyszymy, w tym, w tym momencie mniej słychać linię melodyczną. Analogiczne będziemy mieli miejsca właśnie w ekspozycji również z dwudźwiękami, również z nutą burdonową i należy właśnie zwrócić dokładnie na to samo uwagę. Bardzo dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia.